XsomX melduje się do służby, a to rozwiązanie konkursu z World of Tanks. Tak jak obiecałem, tak robię. Sobota, wieczór, mamy filmik ze zwycięzcami naszego konkursu na najlepsze uzasadnienie, dlaczego to właśnie ty powinieneś otrzymać kod na sztuki złota z ostatniego numeru CD Action. I chciałbym oznajmić, że zwycięzcą liczbą 3 głosów staje metalscreamer.pl. Proszę, żebyś napisał mi w wiadomości prywatnej, który kod chcesz otrzymać. Chociaż zakładam, że prawdopodobnie ten na konto już istniejące. Ale to nie wszystko. W ramach wyróżnienia specjalnie od Kadora użytkownik XenixK40 otrzymuje wyróżnienie w postaci drugiego kodu na przedłużenie konta. Możesz podziękować Kadorowi za tą hojność, subskrybując jego kanał, co ja już sam zrobiłem i wam również polecam. Macie odnośnik na filmiku. A więc to by było na tyle. Podsumowując, metalscreamer.pl, proszę napisz do mnie na PW i Xenix też napisz do mnie na PW. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.